Ciężko na to coś poradzić, natomiast no, gmina poprosiła nas, żeby w tym roku, dopóki nie ma takiego docelowego rozwiązania, żeby tymczasowo po prostu postarać się w jak największym stopniu zachować tamten porządek. Jeśli chodzi o slipy, to korzystanie ze slipów w tym momencie jest bezpłatne. Kiedyś te slipy były płatne, o co zabiegali mieszkańcy, żeby właśnie trochę uspokoić ten ruch i na ulicy, i na wodzie. I też w pierwszym roku my byliśmy przez gminę oddelegowani do zarządzania tymi slipami. Też sytuacja była taka, że nie było pieniędzy na kogoś, kto by cały czas tymi slipami się zajmował, więc to było tak, że po prostu my udostępniliśmy naszego pracownika jakby z naszych zasobów i ta osoba po prostu zajmowała się tymi slipami, ale był jeden tu, drugi na końcu ulicy, trzeba było biegać, bo ta osoba musiała te slipy otwierać i pobierać za nie opłaty. Potem to przejęło znowu O S P Kosakowo, które się tym zajmowało, natomiast tam w zeszłym roku poza sezonem szlabany zostały tam przez kogoś wyrwane, no i też nie było pieniędzy, żeby to naprawić, no i aktualnie te slipy są bezpłatne. Wiadomo, są <laughs> argumenty i za, i przeciw, żeby te slipy były płatne, tak jak pani tu powiedziała. Częściowo to mogłoby uspokoić ruch, natomiast no, to, że ktoś się zlutuje, to nie znaczy, że na zatoce dalej nie będzie bałaganu, tak? Te skutery, wiadomo, większy, jest część taka, która to rozumie, bezpieczeństwo, dba o to, przy brzegu pływa e, wolno i odpływa sobie gdzieś dalej, ale jest niestety dużo szaleńców, którzy pływają czy między naszymi łódkami, jak szkolimy miejscowe dzieciaki, czy to między plażowiczami, którzy też powodują niebezpieczeństwo. E, no i w tej sprawie to też jakby Urząd Morski powiesił te tablice, o których tutaj mówił pan sołtys, że pływanie w ślizgu blisko brzegu jest niedozwolone. W ciągu ostatnich lat zwiększyły się patrole policji wodnej. Kiedyś pływała blisko brzegu, teraz mają taki sposób, że się chowają na bece i jak kogoś widzą, to wtedy go tam ścigają. Natomiast no to też nie jest wystarczające, bo to jest jeden patrol z Gdańska, który tu przepływa, a ruchu jest, tak, a ruchu jest coraz, coraz więcej, więc to też niestety nie jest, nie rozwiązało problemu całkowicie, ale...
Tak, ale my też nie możemy być zobowiązani do tego, że my wzywamy tą policję po prostu, bo taka była prawda, że oni przypływali tylko wtedy, kiedy myśmy dzwonili. Ale to też jest dla nas niezręczne.
Tak to wygląda.
Ten patrol ma od Gdańska aż po
Co nie znaczy, że może być jeden.
Ale jak nie, policja przyjeżdża, nic nie robi.
Ja mam takie pytanie o budynek, o budynek naszego byłego przedszkola, który się tutaj znajduje. Jak ono będzie zagospodarowane? Czy, czy jest jakiś plan na to i jak, jak to będzie wyglądało? Bo nie ukrywam, my jako mieszkańcy nie mamy swojego miejsca. Mam tutaj na myśli świetlicę sołecką i myślę, że wielu osobom zależałoby na tym, żeby po prostu wykorzystać ten budynek na świetlicę, która mogłaby służyć naszej miejscowości.
I będzie gdzie namiot przechodził.
Znaczy, ja już, ja już
Między innymi.
Jest przegłosowany. Ten, co dostaniecie.
Z panią Kasią Milanowską wnioskowałem o zwrócenie tego budynku, bo to jest, jak niektórzy może nie wiedzą, to jest budynek szkoły podstawowej, który ma swoją historię i praktycznie cała Rewa tutaj chodziła do tej szkoły, bo to był budynek szkoła trzyklasowa, o zwrócenie to w formie świetlicy dla miejscowości Rewa, tak, żeby służyła mieszkańcom do różnych celów, powiedzmy tam, kulturalnych czy, czy spotkań, bo my nie mamy takiego miejsca. To już wnioskowałem parę lat temu.
Tak, tutaj jeżeli chodzi właśnie o tą kwestię tego budynku, bo tutaj rzeczywiście było przedszkole e, pięciogodzinne, czyli nie w takim pełnym wymiarze godzinowym, nie dziesięciogodzinne, tylko pięciogodzinne. E, korzystali z tego budynku również harcerze. Natomiast jakby stan tego budynku jest e, dosyć e, niedobry, z tego względu, że po prostu jest tam dużo wilgoci, jednak e, no, wnika ta wilgoć też od gruntu, więc nawet jeżeli myślelibyśmy jakby w tym roku, żeby przeznaczyć ten budynek właśnie pod potrzeby przedszkolne, to w, w takich dyskusjach w ramach Urzędu Gminy Kosakowo stwierdziliśmy, że jednak to nie ma sensu. Natomiast jeżeli chodzi o świetlicę sołecką, to jak najbardziej ta kwestia jeszcze nie została zamknięta. Tutaj muszę powiedzieć, że to jakby w ramach urzędu bardziej tą kwestią zajmował się zastępca wójta. Natomiast generalnie jakby dostrzegamy tą potrzebę, żeby ta świetlica sołecka powstała. Czy to będzie właśnie budynek ten, o którym mówimy, byłego przedszkola, czy mówimy nawet o kwestii wykorzystania w jakiś sposób Bosmanatu, bo myślę, że Bosmanat też jest tą przestrzenią, która jest nie do końca wykorzystana. E, mogłaby być wykorzystana właśnie wielotorowo, także na potrzeby takie sołeckie, żeby były spotkania, tak jak mamy
Znaczy my
byśmy pewnego rodzaju tutaj jakiś tam konflikt, a myśmy chcieli typowo
Typowo sołecką.
Chcieli, chcielibyśmy same osobne miejsce. Myślę, że byśmy to tak, tak.
A tym bardziej pozostawienie
Myśleliśmy też o kole gospodyń, także tutaj jakby jakiś zamysł na to jest, żeby to dobrze funkcjonowało. Też miałam okazję być teraz na południu Polski i po prostu tam co wieś mają nową, nowe świetlice sołeckie, które super wykorzystują, też wynajmują, za co pobierają opłaty na, na to, żeby to mogło też się utrzymywać. Także jest to użytkowane i myślę, że u nas też by się to sprawdziło.
Postawcie wniosek i przegłosujcie to. Uchwałą, przegłosujcie.
Czyli,
Postawcie, ma znotować i uchwałę podjąć to, co chcecie.
To trzeba wniosek było złożyć do budżetu na remont tego przedszkola.
Ale to już jest
się opłaca.
Ustawcie i przegłosujcie to, co ewentualnie uważacie za
Kwestia, czy y, jednej rzeczy dość istotnej, czy zasadne będzie remontowanie tego budynku i czy wartość remontu nie przekroczy na przykład e, jakby postawienia czegoś nowego, bo to też
Ale
Znaczy, ja nie chcę się decydować, ja nie chcę się wypowiadać o sprawach technicznych, czy będzie można,
Ale to są dofinansowania.
Tylko czy koszta nie przekroczą y, wartości
W tej chwili chcemy po prostu odzyskać ten budynek.
Tak,
I ja, czy my możemy teraz ten wniosek składać?
Ja mam jedną propozycję dla mieszkańców Rewy. Postarajcie się myśleć w kategorii dziesięć piętnaście lat do przodu. Bo dyskusja, co będzie w przyszłym roku, to jest decyzja zawężająca pole widzenia. dziesięć piętnaście lat do przodu, to ten budynek jako budynek Bosmanatu nie powinien istnieć jako budynek Bosmanatu, tylko powinien być jako budynek naszej Rewy.
Oczywiście.
Ale za
A, a Bosmana, Bosmana, zaraz wam wytłumaczę dlaczego. Bosmanat nie wymaga e, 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 użytkowania zimą, bo niby po jaką cholerę? To trzeba grzać, to są koszty, to trzeba patrzeć w kategoriach finansowych. Natomiast jako miejsce spotkań mieszkańców, użytkowania, czy to będzie klub seniora, czy to będą zajęcia różnego typu, ten budynek spełnia te oczekiwania. Bo...
Nie spełnia, bo nie jest dostosowany do seniorów.
Tutaj w ogóle na
To trzeba dostosować.
Nie,
Nie mają. Składamy wniosek
Jarek,
Są, którzy mają problemy z chodzeniem.
No rozumiem.
Ale
Teraz mają tu na górę wejść.
No oczywiście.
Trzeba windę postarać się, no oczywiście.
No nie, proszę pana.
Same problemy będziemy.
Proszę Państwa, to złóżmy oficjalny wniosek w formie, w formie uchwały odnośnie
Przedszkola.
Nie,
Budynku.
Budynku, no.
Tak, że ten, że ten budynek ma być przeznaczony na cele miejscowości Rewa jako świetlica.
Tak, świetlica, no.
Dobrze. Poddajmy ten wniosek głosowaniu i poproszę teraz o... Kto jest przeciw temu? Kto się wstrzymał?
Szkołę przekazać na świetlicę.
Jedna osoba, dwie osoby się wstrzymały.
Dwie osoby się wstrzymały.
Nie, przepraszam.
Kto jest za?
Jeden jest za.
To jest za.
Czyli jedna osoba się wstrzymała.
Za, teraz tak.
Jedna osoba się wstrzymała. Czyli za wnioskiem jest dwadzieścia. Czyli uchwała powiedzmy numer jeden została przyjęta dwudziestoma dziewięcioma głosami o y, przydzieleniu
Dzięki za podpowiedź.
Po byłej szkole jako świetlicę y, miejscowości Rewa.
Czy są jeszcze jakieś
Nie ma.
sprawy bieżące?
Brak.
Czy coś ustaliliśmy z tym slipem, czy tylko pogadaliśmy?
Proszę?
No nic nie ustaliliśmy, pogadaliśmy.
Czy pogadaliśmy o tym slipie?
Nie, no zweryfikujemy na pewno.
No nie, no to tylko możemy uczulić służby.
Zweryfikujemy ten regulamin.
Służby możemy uczulić, żeby mogły
Nie, tablica jakaś służby.
Nie, coś konkretnego.
Coś konkretnego.
Znaczy, powiem, no, naprawdę trzeba zweryfikować regulamin. Ja pani naprawdę powiem, że jestem wręcz przekonany, że jest uchwalony regulamin.
Znaczy, wie pan co, ja powiem tak, ja go znam, bo jest żeglarski, ale pan policjant mówi, że go nie zna.
Dlatego pewnie by trzeba było zweryfikować, jaka jest jego treść, zrobić jego aktualizację co do zasadności, co do zasadności.
Ale ja podeszłam z panem policjantem do tabliczki, ale pan policjant mówi, że on nie.
Nie umie czytać.
Że no,
No to tak po prostu trzeba, trzeba, trzeba zweryfikować kompetencje.
żółta była, ale że nie. Pan strażnik miejski też.
No właśnie, kompetencje, co, co mogą, co nie mogą i w jaki sposób przeprowadzić regulację.
Może
Ale panie sołtysie, chodzi o to pani, żeby były informacje jasne, czytelne, co wolno, W tamtym miejscu nie ma.
Ale są informacje jasne.
Nie ma.
Nie ma już. Jest przy schodach.
No to jeżeli niszczą, to nie.
No i dlatego chodzi o to, że jeśli ich nie ma, to żeby one powstały. No.
Można przenieść tam z, od nas na slip, bo tam przechodnie nie korzystają z tego
Jest Urząd Morski.
Może pan Kacper ma jakiś pomysł.
Ja ale ja, Panie wójt, ja czegoś nie rozumiem. Jest slip, tak? Z boku wjeżdżają na plażę. To nie można prowizorycznego płotu ustawić z jednej, z drugiej strony. Niech sobie zwodują, co mają do zwodowania.
Ja myślę, ja myślę, że, ja myślę, że można iść w innym kierunku. Po refulacji, ja nie wiem, czy w tej chwili pani wójt się ze mną zgodzi, ale po refulacji były nanoszone aktualizacje, jeżeli chodzi o tereny, bo to jest...
Tam nie powinno być refulacji.
Ja, ja nie chcę wnikać, panie radny, czy powinno być, czy nie powinno.
To nie jest
Nie, bo nie ma decyzji.
Ale, ale no niech pan pozwoli mi skończyć, bo ja nie chcę iść w kierunku kolejnego tematu, bo nie ja jestem jakby od sprawdzania tego, czy powinno być w tym momencie. Rozmawiamy o czym innym. Ale wydaje mi się, że w takiej sytuacji, jak pan Olszewski mówi, powinno być wytyczone w danym miejscu po prostu zakres, że jest wytyczony w regulaminie, o którym również pani mówi, że teren obowiązuje wjazd y, szerokości takiej długości do y, slipu, czyli do, do linii brzegowej, y, w ramach łamania, w, za złamanie regulaminu, y, kompetencje do karania będzie mogła podjąć Straż Gminna, która jest powołana w zakresie pełnienia takich funkcji, więc według mnie to by to jest do zweryfikowania, bo nie ma tam regulacji na pewno jaki zakres. Jest po prostu zrobiony slip, jest wytyczony w tym momencie Jakby możliwość cofania. Jak pan sam również mówi, ja zresztą też często widzę, że rzeczywiście te auta, przyczepki, to wszystko tam parkuje. To jest kwestia na pewno wprowadzenia regulacji tego regulaminu i zaczęcie go egzekwowania, bo to na pewno nie jest tam uwzględnione. Jestem wręcz przekonany, że nie ma czegoś takiego.
No nie ma.
A myślę, że, a myślę, jak pan Olszewski mówi, zrobienie słupków i jakieś tam wykreślanie, wydzielanie znowu tej strefy, to będziemy mieli odwrotne działanie do tego, jak mamy ścieżkę dydaktyczną i zamkniętą plażę. Wie pan, o czym mówię, nie? Czyli łamanie, dewastacja i za chwilę zacznie się kolejne narzekanie, że wydajemy środki budżetu gminnego na uregulowanie jakiegoś systemu korzystania z danego miejsca, a będziemy mieli odwrotność, bo będziemy dalej musieli ingerować i partycypować w kosztach utrzymania.
To może jedna tablica korzystania i nie takim maczkiem jak wcześniej, żeby nikt nie widział, bo
Ja jakby to jest taka moja propozycja, nie?
Ale po prostu regulamin powiązany z, i z tym, co jest na wodzie i tak, slip na całym świecie jest po to, żeby wodować łódki, a nie po to, żeby stać i się opalać, po prostu.
no. Zgadzam się z panem.
Tak. Jeszcze pan Kasper chciał.
Tak, tutaj...
To może zróbmy tą uchwałę.
Wniosek.
Że tam wniosek, czy jak to się nazywa.
Ja, ja tylko dopowiem, bo tutaj właśnie pani wójt mnie wołała do tablicy. Jeśli chodzi o te slipy, to e, kiedyś został podjęty regulamin odnośnie korzystania ze slipów, wtedy kiedy one były płatne i on dotyczył tylko kwestii odpłatności za te slipy.
no No właśnie.
E, teraz my dostaliśmy jakby we władanie teren na końcu ulicy, czyli parking, i mamy dbać o czystość na slipach, natomiast jeśli chodzi o regulamin, to on dotyczy tylko parkingu.
No właśnie.
E, jeśli chodzi o slipy, e, no to
potrzebny jest regulamin.
E, pilnujemy w porządku nad tym, żeby ludzie nie parkowali na plaży wtedy, kiedy my tam e, jesteśmy. Natomiast jeśli chodzi o slipy, no to tak naprawdę e, powinniśmy jako gmina, jako mieszkańcy zdecydować, e, jeśli chodzi o odpłatność, tak? To, to jest jakby podstawa, czy chcemy ten slip ograniczać, czy nie. Myślę, że jakimś kompromisem mogłoby być bezpłatne dla mieszkańców, odpłatnie dla... Ale to nie chcę, nie chcę tutaj może e, zabierać głosu. E, natomiast jeśli chodzi o to, co się dzieje na wodzie, no to jest e, opublikowane zarządzenie dyrektora Urzędu Morskiego z dwa tysiące czternastego roku, które właśnie mówi o tym, że e, jest zakaz pływania w ślizgu przez motorówki do tam chyba trzystu siedemdziesięciu pięciu metrów od brzegu. Są te tablice żółte. E, są te żółte tablice, które są powywieszane, natomiast no, większość tego nie respektuje i teraz e, na to wpływ ma niestety tylko policja. No i tutaj na, na, na to my możemy zwracać uwagę, możemy postawić większe tablice i większość to rozumie, czy tam jakaś część na pewno to rozumie.
Czy można jednej tablicy mieć i związać tych wszystkich informacji najważniejszych w czterech punktach, czytelnie, i żeby jednostki typu policja, Straż Miejska mogły to weryfikować.
Czytelnie.
Urząd Gminy ma zdemontowane fotoradary, które zostały zdjęte.
A nie, że przyjeżdżają,
Proszę założyć je.
Proszę Państwa, są jeszcze jakieś sprawy.
Robimy uchwałę? Będziemy rozmawiać.
Ja napiszę, ja napiszę wniosek o tym. Proszę Państwa, korzystając z okazji, chciałbym... Panie Mariuszu, proszę pozostanie chwilę jeszcze.
Ja już pojechałam kilka razy.
Jeszcze, ale jeszcze chwilę. Korzystając z okazji, że jest to nasze, nasze ospa- ostatnie spotkanie wiejskie w
I pojadę więcej.
Ale jeszcze sprawy bieżące skończyliśmy?
tej kadencji. Chciałem, chciałem, chciałem podziękować wszystkim mieszkańcom, ci, ci którzy...
No postawi pani.
Co jeszcze?
No bo ma zakończyliśmy sprawy bieżące, przepraszam.
No ja się pytałem, czy są, nie było żadnych innych.
No nie, no, no panie sołtysie, no to może tutaj po prostu ten, ja przepraszam, ale jeszcze są ważne tematy do poruszenia. Ja też tutaj mam...
No się pytałem, no to proszę bardzo.
Dobrze. Ja mam do poruszenia przede wszystkim molo. Kto administruje molo po prostu, no bo drodzy Państwo, ja słyszę przykładowo, że klub jachtowy, który jest blisko wody, zajmuje się parkingami, gdzie tak naprawdę Rada Gminy podjęła uchwałę, że pieniądze z parkingów powinny zasilać budżet, no bo jednak tutaj Państwo przeznaczacie pieniądze sołeckie, a po prostu teraz tutaj i klub jachtowy będzie z tego korzystał, bo to będzie po prostu jakby temu służyło. Ja nie mam nic przeciwko klubowi, tylko uważam, że koszula bliższa ciału i powinni zajmować się również tutaj tymi sprawami i chociażby przykładowo administrowaniem tego całego mola nowego, tak? Drodzy Państwo, przecież ja przepraszam, ale tu przyjeżdżam wielokrotnie, mam też tu nieruchomość, to widzę, w jaki sposób dochodzi do eksploatacji po prostu, tam na pewno kolega tak samo potwierdzi i to są bardzo ważne problemy, po prostu za pieniądze duże zostało ono wybudowane, żeby tutaj upiększać po prostu tę miejscowość, ten teren, ale ono, żeby funkcjonowało i, i, i żeby po prostu no, na lata tak wytrzymało, no to powinno mieć odpowiedniego zarządcę po prostu, tak? Przecież tam tak samo nie ma żadnego bosmana. Panie Marku, pan chyba wie najlepiej po prostu, jak przychodzi wiatr i co się po prostu dzieje i tam po prostu nikt tym nie zawiaduje. To są poważne problemy.
To znaczy pan Maciej ma naprawdę rację. Kiedyś dojdzie do nieszczęścia, uwierzcie mi.
No.
To nie jest tak, że, e, że to jest jakaś celowa, e, to jest po prostu nieświadomość. Większość ludzi podejmujących decyzję o budowę te, o budowie tego mola byli nieświadomi warunków nautycznych. Tu co tydzień łódka jakaś jest rozpieprzona. A jeszcze nie było takich sztormów, które tutaj się odbywały. Boję się, że po prostu my się, my się jak gdyby oblejemy złą sławą jako administratorzy fragmentu wybrzeża. E, proponowałem, tutaj pani Eunika wie o tym, proponowałem odblokowanie choćby tymczasowe, przekopanie czarnego rowu, rowu jako miejsce schronienia dla łódek po małym zanurzeniu.
Ale nie zrobimy to dopiero w przyszłości, możemy planować. Marek, przepraszam, ale skupmy się tu i teraz, co jesteśmy w stanie
Tak, ja pamiętam, że
Dobrze.
zrobić, żeby zabezpieczyć po prostu obiekt. Bo to jest najważniejsze.
Dobrze, może ja, może ja odpowiem na to pytanie.
Tak.
Ja odpowiem. Na całym świecie, na przystaniach i marinach za cumowanie w każdym regulaminie odpowiada właściciel jednostki. Właściciel jednostki odpowiada.
Okej, ale, ale Jacek, ale... Przepraszam, jestem coś.
Mało tego, yy, informacja odnośnie mola, łącznie ze zdjęciami, została przekazana do pani wójt już w czerwcu.
Ale problem narasta.
I o zabezpieczeniu, i odpowiedniej kontroli i nadzorze.
Rozumiem, ale ten problem narasta i dlatego warto o tym rozmawiać, żeby go rozwiązać.
No dlatego informacja została przekazana.
Ale, ale co z tej informacji?
A co Urząd Gminy z tym zrobi, to już...
No jest zebranie wiejskie, to są tematy co prawda ważne, ale, ale to nie jest rozwiązanie problemu, dlatego chcielibyśmy usłyszeć ewentualnie też od władz gminy, co z tym tematem ma zamiar zrobić, no bo jednak tutaj e, e, żeglarskie stowarzyszenie, tak jak powiedziałem, koszula bliższa ciału jest, po prostu jest związana z akwenem morskim tamtym i uważam,
No to odpowiadam się na to pytanie. Dlatego to przekazałem problem dalej.
Bo są kompetentni przynajmniej w sprawach wody.
że ma do tego kompetentni do tego, żeby był ktokolwiek bosman, pilnował, nadzorował, po prostu żeby tam był porządek, jakiś regulamin, bo przepraszam, ale sprawami parkingowymi to uważam, to można tak samo parkometr postawić jak w innej działce w Rewie i opłaty po prostu ludzie umieszczają.
Czyli jedno pytanie.
To nie jest problem, bo to odchodzimy od jakby działań statutowych tego stowarzyszenia.
Dobrze, dobrze, niepotrzebny.
Działanie stowarzyszenia jest związane stricte po prostu z wodą, tak?
Dobrze, niepotrzebne dziesięć minut dewagacji, tylko jedno tylko pytanie.
Potrzebne.
Kto będzie, kto nadzoruje i będzie się zajmował morzem?
Na ten temat się nigdy nie rozmawiało.
Znaczy to jest pytanie do władz gminy.
To tak, tak, no to tylko tak, no.
No nie do mnie po prostu. Ja przepraszam, ale ja kieruję, bo jest problem.
Wystarczy wejść.
Ja kieruję problem i żeby ten problem starać się rozwiązać jak najszybciej, bo drodzy Państwo, jest też opłata, przykładowo jest parkometr, ale nikt nie widzi tego parkometru i jestem przekonany, że tam prawie mało kto opłaca po prostu za tą łódkę, tak?
Nikt do tego nie...
Ja opłacam codziennie.
No, bo pan jest rzetelną osobą po prostu, ale przede wszystkim pan wie, gdzie ten parkometr jest, a dużo osób przykładowo nawet nieświadomie, bo nie ma tej informacji czytelnej, że ten parkometr się znajduje w tamtym i w tamtym miejscu, że trzeba wnieść opłatę.
I że dotyczy, i że dotyczy łódki, a nie samochodu.
I że dotyczy łódki, nie samochodu, bo on jest
Bo jest bardzo podobny do parkometru.
To też jest ważne.
bardzo podobny. To są y, informacje, które są kulą w płot, przepraszam, y, tam y, postawione, które nie docierają do tych
Jest. Koło Fotobudki.
Zdjęcie do samochodu.
korzystających. No i przede wszystkim osoba, która będzie ten obiekt dozorowała, bo tam są już porwane belki, powyrywane, powyrwane.
Jest parkometr.
Y, tam są uszkodzenia jeszcze innego rodzaju po prostu. No i ktoś musi też y, tym, tym porządkiem po prostu tam zarządzać.
Kwestia regulaminu, ustanowienia regulaminu.
No i dlatego uważam, że tak, no to wniosek mój taki po prostu, żeby ten regulamin powstał i żeby po prostu jakby wyznaczyć odpowiednią osobę do y, tego, żeby nadzorowała po prostu tym obiektem.
Regulamin wszystko.
Czyli już jest drugi regulamin.
Ale,
Regulamin slipu i regulamin mola.
Korzystania z mola po prostu i kto, i żeby ta osoba nadzorowała, która po prostu, no, żeby to nie było, że każdy sam, tak?
Wiesz co, kurwa? Tak nadzorujący.
No bo parking można łatwiej z niego korzystać, bo kupisz bilet, sobie postawisz, tak?
Postawić dokładnie.
Zaś taki obiekt hydrotechniczny, no to już wymaga po prostu poważniejszej jakby asekuracji.
Osoby
ale pani Buchna, ja przerwę. Ale kto, za, kto przegłosował taki śmieszny molo tutaj w Rewie? Mechelirka zrobili piękne molo, piękne łodzie. Tu przyjdzie pierwszy wiatr, się okazuje, te płynące, co mają, nie mają kotwicy.
Tak jest. Ktoś wydał, ktoś wydał e, decyzję, środki przez którąś
Jak mają kotwicy, to na dwadzieścia minut. To, to trzeba zobaczyć.
Ma pani rację.
radę.
Jak jest, a
Ale
Ma pani rację, tylko teraz zostaliśmy z tym, co już odziedziczyliśmy.
Tak, Bo każdy sztorm ma rozwalony, a co są łodzie, to przewracają.
Nie, nie.
To ludzie mają, widzę, bo oni mają kotwicę. A że przyniosą na taką kotwiczkę, jakby chcieli mieszkańcy czy samochód podłączyć, to nic nie ma, to musi być porządna kotwica jak do łodzi.
Dlatego...
A nie takie, że wszystko narzekają na, na morze, na, na falę, ale czemu to takie robią? Nie powinny to nawet parkować. Jak takie Oni nie, nie słuchają pogody.
Dlatego jeśli został...
My, my tyle lat my mieli, nie mamy łodzi. Mamy dwie kotwice duże, naprawdę duże. A co oni tu mają? Pana łódź też kilka razy była przewrócona. Pan wie, jakie to są kotwice.
Mo, moja, ja nie mam łodzi.
No to, nie,
Ja nie mam łodzi, także, także ja nie mam łodzi.
Ale
Proszę, proszę o spokój. Ale to nie jest spotkanie towarzyskie.
Teraz każdy tylko pokazuje na kotwicę.
Ja nie mam łodzi, nie, ja nie mam łodzi.
Marcin, to nie jest spotkanie towarzyskie.
Nie, ja nie miałem łodzi.
Halo, halo, panie Buchna.
Ja nie miałem łodzi.
Panie Buchna, to nie jest spotkanie towarzyskie.
Tak.
Proszę, pan zadał pytanie, pani wójt.
Raczej ja chciałbym tylko dodać ewentualnie tego, bo jeszcze...
W końcu się zdecydujecie.
Znaczy ja, jak, jak pani wójt zacznie po prostu odpowiadać, to chciałbym powiedzieć tak, że obiekt oczywiście on został już w takiej formie po prostu wybudowany i my tak naprawdę odziedziczyliśmy coś, na co nie mieliśmy wpływu, tak? Dlatego, dlatego ta sytuacja po prostu już jakby nie wymaga oceny historycznej, tylko teraźniejszej po prostu, tak? I mówimy o tym problemie teraźniejszym po prostu. I teraz tym bardziej, że jeśli są ludzie przykładowo, którzy nie znają tak potencjalnych zagrożeń, a korzystają z tego obiektu, to żeby to była osoba, która ma większy bagaż doświadczeń i takie stowarzyszenie ma odpowiednie kompetencje i nawet jeśli są tam zbyt słabe kotwice czy cokolwiek, to wtedy ma tą wiedzę, nadzoruje i po prostu czuwa nad tym bezpieczeństwem. Także opowiadanie po prostu, że są, uważam, że to jest jakby no, bezprzedmiotowe na tą chwilę z racji tego, że problem jest i go trzeba rozwiązać.
Ja powtarzam, zgadzam się z tym. Jest potrzeba nadzoru i tą informację przesłałem do wójt, łącznie ze zdjęciami.
Kto nadzoruje na przykład wtedy w Mechelinkach molo?
W Mechelinkach?
Tak.
Zajmuje się ten referat geodezji i przystani rybackiej.
Trzy etaty.
Znaczy jemu nie można powierzyć wtedy naszego mola też, jak on jest po prostu w ramach struktur naszej gminy?
To pytanie jakby do pani wójt.
Tak, bo to mamy następne komórki, jak już mamy taki referat, i który mógłby już to nadzorować tutaj. I pierwszy prowadzić, a ma doświadczenie.
Pan wiele, proszę o spokój.
Jest w gminie.
No to po co tutaj ten temat jakby podrążenia?
Marcin, tam jest referat w gminie.
Nie, nie ma referatu, który typowo nadzoruje, przepraszam. Jest pracownik w Mechelinkach typowo oddelegowany do obsługi technicznej, tu takiej osoby nie ma.
No to można by było powiedzieć.
Ale to można było, poczekajmy na odpowiedź pani wójt, co w tym zakresie, bo nie ma tej osoby. A nie gdybajmy.
Jeżeli chodzi o pomost w Rewie, to my dostrzegamy ten problem i tutaj te informacje do nas docierały i też wiemy, co się dzieje właśnie na, na tym pomoście. E, nawet parę dni temu była taka sytuacja, która była bardzo groźna, bo właściwie ten pomost w pewnym momencie tak jakby się, można powiedzieć, prawie odczepił i też tutaj panowie właśnie z Yacht Club Rewy plus jeden z rybaków właśnie pomagali, żeby zabezpieczyć na szybko właśnie ten pomost, więc też bardzo dziękujemy za, za to wsparcie, bo to wsparcie było błyskawiczne, z tego względu, że właśnie tutaj osoby z Yacht Club Rewy plus właśnie jeden z rybaków po prostu są, że tak powiem, można powiedzieć, cały dzień tutaj nad morzem. Jest to problem, jakby już tutaj podjęliśmy pewne działania, żeby tą kwestię rozwiązać, bo rzeczywiście musi być osoba, która będzie się w sposób taki, no można powiedzieć, stały opiekować tym pomostem. Natomiast tak czy inaczej jakby widać, że ta konstrukcja no, jest bardzo wymagająca, w tym sensie, że ona jest bardzo wrażliwa, że rzeczywiście te warunki nautyczne są bardzo trudne i można sobie zadać pytanie, czy rzeczywiście taka konstrukcja powinna tutaj powstać, czy co będzie się działo z tą konstrukcją też podczas zimy, kiedy to falowanie też jest specyficzne. Natomiast ja oczywiście przyjmuję ten wniosek i to wszystko będzie jakby realizowane w tym kierunku, żeby osoba, która miałaby się, osoba czy instytucja, która miałaby się opiekować, będzie wyznaczona, więc też będę nadzorować tą kwestię.
Z tego, z tego co się orientuję, ta konstrukcja ma być, jest rozbierana.
No właśnie,
Tak, jest rozbierana.
We wrześniu.
No właśnie, czy to nie jest, czy to nie jest bezpieczne rozwiązanie?
Panie burmistrzu.
Proszę? Czy ja tylko jeszcze ewentualnie, bo pani też tutaj wójt wspomniała, że wystąpiliście Państwo do Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska w sprawie rozmów z regionalną, tak, w sprawie rozmów odnośnie ścieżki edukacyjnej i e, rozumiem, pismem Państwo skierowali, po prostu nie, Tak, i to już jakiś czas temu nastąpiło, bo...
Dokładnie. Zgadza się. Na właściwie to już podjęliśmy drugą próbę i ona na szczęście okazała się pozytywną, bo nasza pierwsza próba spotkania się z regionalnym dyrektorem ochrony środowiska, żeby rozmawiać o ścieżce dydaktycznej, była nieudana.
Mhm.
Jakby, nie wiem z jakich przyczyn, ale nie było chęci spotkania się. Nie wiem, może wynikało to z jakiegoś rytmu pracy ze strony R D O S I A, ale już to drugie pismo spotkało się z pozytywną odpowiedzią, więc już w niedługim czasie będziemy się spotykać.
E, Co ja uważam, że to będzie takim początkiem rozmów do tego, żeby wypracować jakiś kompromis, bo no rzeczywiście jakby z punktu widzenia e, i nas jako mieszkańców czy turystów ta ścieżka dydaktyczna nie spełnia tej funkcji, ale ja myślę, że też z punktu widzenia zwierząt no jest ona także bardzo, bardzo problematyczna, bo stanowi taką natury, naturalną barierę, ale właśnie negatywną barierę do, dla przemieszczania się dla zwierząt, bo w tym momencie te zwierzęta troszkę większe, nawet typu, nie wiem, lis, dzik, nie jest w stanie e, dojść sobie do zatoki, a jednak zwierzęta też korzystają w pewien sposób e, z tego, co zatoka, co wody wyrzucają, więc jest to potrzebne do funkcjonowania. Myślę między innymi o soli, e, więc na pewno jest to duży problem, więc jakby z takiego projektu, który miał służyć przyrodzie, miał ją chronić, to można powiedzieć z jednej strony niby chroni, ale z drugiej strony stanowi e, no, taką barierę do tego, żeby właśnie niektóre ze zwierząt normalnie funkcjonowały.
Jasne. Ja mam jeszcze jakby w uzupełnieniu, bo to jest bardzo ważna sprawa, ponieważ ścieżka edukacyjna miała przyciągać ludzi, a nie odpychać, w szczególności turystów. Czy Państwo po prostu jakby już macie jakąś koncepcję po prostu taką przygotowaną, którą byście chcieli, żeby Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska ją zaakceptowała, czy to dopiero mają być takie rozmowy luźne wynikiem po prostu tych programów telewizyjnych, które ostatnio były na antenie ogólnopolskiej w sprawie bezczynności odpadów?
E, Ja, ja bym miała tutaj jakby sporo pomysłów, co, co z tym zrobić, jeżeli chodzi o tą ścieżkę dydaktyczną. Natomiast jakby elementem, który komplikuje na pewno rozwiązanie tego problemu i o tym też należy otwarcie powiedzieć, jest to, że środki z Unii Europejskiej, które zostały przeznaczone na budowę ścieżki dydaktycznej, e, oznacza, oznaczają, że jest tak zwana trwałość projektu, czyli od momentu zakończenia inwestycji przez pewien okres czasu nie można podejmować żadnych działań, które by ingerowały w tą inwestycję, czyli jest to zazwyczaj pięć lat, gdzie nie można takiej inwestycji, że tak powiem, dotykać, czyli zmieniać jego kształtu. Zapewne będzie to wyzwanie, natomiast no, są też pewnego rodzaju odstępstwa, więc wierzę w to, że będzie można wykorzystać właśnie tego rodzaju element, że takie odstępstwo ze względów jakichś szczegółowych.